Ale obserwowałam psa, że jest bardzo smutny. On wybiegał pod bramkę, on biegał, czekał i czekał. A później tylko leżał na wersalce i, i popiskiwał sobie. Więc chciałam powiedzieć właśnie o tym, o zmarłych, że oni nas ostrzegają. Przychodzą, mówią do nas. Czasami zapachem kwiatów czy innym zapachem dają nam znać, że oni są obok nas. Lub też y, dają nam inne znaki, gaśnie światło lub y, świece jakieś tam, które palimy, gasną. Lub słyszymy głosy, ale nie, nie są to głosy tutaj obok, tylko gdzieś tam wyżej. Takie głosy, które, dźwięki, które nie możemy sobie wytłumaczyć, co to jest. Więc wracając do sprawy, chciałam opowiedzieć, jaki miałam sen. Każda matka, kiedy traci dziecko, to jest chyba naj, naj, najgorsza sprawa. Zginął, został zabity dwudziestego maja.